Witam w kolejnym już 35. odcinku Revitoków. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony jednemu konkretnemu tematowi, a mianowicie nakładce pyRevit. I można powiedzieć, że jest to odpowiedź na masę pytań, które od Was dostaję, ponieważ w trakcie poprzednich odcinków z serii Revitoki pojawiają się różne rzeczy, czy korzystam z różnych narzędzi, które budzą zainteresowanie albo intrygują wszystkich użytkowników Revita. Więc postanowiłem zebrać te kilka rzeczy w jeden odcinek i dzisiaj akurat będzie to pokazane. Pierwsze narzędzie, które pokażę, to jest narzędzie do generowania szrafów. Wiesz, jaki jest problem w Revicie, jeżeli chodzi o generowanie szrafów? Jakie są ograniczenia? Właściwie narzędzie do tworzenia szrafów można powiedzieć, że nie istnieje. Jedyna sensowna opcja polega na imporcie już z istniejącego pliku PAT wcześniej zdefiniowanych szrafów albo szrafów autokadowych. No i dzięki temu możemy w miarę sensownie wyglądające style wypełnień utworzyć również w tym programie. Natomiast nakładka pyRevit, ponieważ dzisiaj tej nakładce będzie poświęcony cały, cały odcinek, daje naprawdę fajne narzędzie do tworzenia szrafów, zarówno szrafów modelowych, jak i szrafów szczegółowych, czyli detalowych. Jak to działa? Od razu też zaznaczę, że absolutnie ten odcinek nie jest przez nikogo sponsorowany, ponieważ ja sam używam PyRevita i bardzo sobie chwalę, więc postanowiłem pokazać, jak ta nakładka wygląda. Po zainstalowaniu pojawia się nowa dedykowana zakładka, która właśnie nazywa się pyRevit. I tutaj mamy narzędzie Make Pattern, czyli utwórz szraf. I teraz to narzędzie, mimo że jedna ikonka, daje kilka fajnych możliwości. Po pierwsze, możemy linią detalową naszkicować sobie fragment jakiegoś elementu, czy to będzie szraf detalowy, czy szraf modelowy. I następnie zaznaczając te elementy, które mają być powielane w postaci szrafu, zamieniamy właśnie na styl wypełnienia. Ja zacznę od najpierw szrafu modelowego. Tutaj będzie to na przykładzie karpiówki pokazane. Następnie pokażę szraf detalowy na przykładzie szrafu betonu komórkowego, którego nie ma domyślnie w Revicie i wcale nie jest go łatwo zrobić. Zacznijmy od karpiówki. Przede wszystkim widać, że jest ona narysowana w rzeczywistych wymiarach, czyli takich jak rzeczywisty wymiar karpiówki. <laughs> Jakbyśmy to zmierzyli, to karpiówki mają mniej więcej takie wymiary, jak tutaj widać. Może nawet są troszeczkę większe. Natomiast chodzi o odzwierciedlenie rzeczywistych wymiarów obiektów. Zaznaczam te linie detalowe, które mają tworzyć szraf.
Z kontrolem oczywiście. I ten fragment, który ja zaznaczyłem teraz na czerwono, on będzie powielany zarówno w bok, jak i do góry, czy też w dół, tworząc cały obszar wypełnienia. Następnie przechodzę na zakładkę pyRevit i wybieram opcję Make Pattern, czyli utwórz szraf. Na samej górze wpisuję nazwę, nazwijmy to sobie karpiówka Revitoki, nie wiem, wersja 1. Wybieram, czy ma to być detail, czy model pattern, czyli czy szraf modelowy, czy szraf szczegółowy, detalowy. Ja wybieram tą drugą opcję, model pattern. Następnie mogę poprosić program, że w momencie tworzenia szrafu będzie utworzony również obszar wypełnienia z przypisanym odpowiednim szrafem. Trochę mi to czasu zaoszczędzi. Więc zaznaczam checkbox Create Filled Pattern. Teraz jednostka tworzenia milimetry i mam dwie opcje. Albo eksportuję do pliku PAT, z którego później będę mógł importować ten szraf zarówno w Revicie, jak i w AutoCADzie i w innych programach korzystających z plików PAT. Albo tworzę wewnętrznie w projekcie. Ja wybiorę tą drugą opcję, czyli Create Pattern. No i teraz program mi mówi: wskaż obszar, który będzie powielany, czyli lewy dolny róg tego fragmentu do powielania i prawy górny róg. I w tym momencie dostaję komunikat, że ten szraf został utworzony. Zatwierdzam przyciskiem OK. Przejdźmy sobie teraz na zakładkę Annotate i utwórzmy obszar wypełnienia, czyli Region, Filled Region, obszar wypełnienia, Edit Type, Duplicate, czyli powiel i wpiszmy sobie karpiówka Revitoki, a następnie sprawdzamy, czy mamy ten szraf, który wcześniej utworzyliśmy, ponieważ szraf modelowy, no to zobaczmy, pod literą K powinien się pojawić karpiówka Revitoki 1, czyli dokładnie to, co utworzyliśmy. Zatwierdzamy, przypisuję, szkicuję fragment wypełniony tym nowym szrafem. No i widać, że możemy z tym działać. Mamy już szraf karpiówkowy. No i teraz w podobny sposób zrobimy sobie szraf detalowy symbolizujący beton komórkowy. Tutaj mamy ten fragment, który ma być powielany. Przepraszam, przysunęło mi się przypadkowo. I to, co jest w środku w tej ramce, oczywiście zaznaczam, ponieważ to ma być uwzględnione przez szraf. Zaznaczam, a następnie pyrevit, make pattern. Na górze piszę sobie beton komórkowy, Revitoki.
I wybieram Detail Pattern, czyli szraf detalowy. Oczywiście proszę, żeby utworzył mi region wypełnienia, a następnie Create Pattern i lewy dolny róg oraz prawy górny, po to, żeby wiedział, że dokładnie to są granice tego, co ma być powielane. I znowu przechodzimy sobie na zakładkę Annotate, obszar wypełnienia, Edit Type, Duplicate. Wpiszmy sobie teraz beton komórkowy Revitoki i przypisujemy odpowiedni szraf, który tutaj powinien się pojawić, tym razem w sekcji Drafting. I zobaczmy, beton komórkowy Revitoki na samej górze. Zatwierdzam przyciskiem OK. Jeszcze raz OK. No i zatwierdzam zielonym ptaszkiem. Ach, no przecież jeszcze muszę naszkicować po to, żeby zatwierdzić. I tutaj jak się zbliżymy, to będziemy widzieć, że ten szraf szczegółowy został stworzony i możemy go przypisać do wypełnień przekrojowych dowolnych materiałów. Więc to jest narzędzie na aplikacji pyRevit do tworzenia szrafów. Jeżeli nie mamy gotowych szrafów albo nie chcemy tworzyć od zera, ale chcemy wyeksportować istniejące w projekcie szrafy na zewnątrz do plików PAT, wystarczy, że nic nie zaznaczymy na ekranie, tylko wybierzemy opcję Make Pattern, a następnie czy chcemy eksportować szraf detalowy czy modelowy i na liście będziemy mieli dostępne wszystkie szrafy, które są zdefiniowane w naszym projekcie. Wybieramy ten, który chcemy eksportować. No i oczywiście klikamy Export to Pad File, co jest bardzo fajne, ponieważ czasami uda nam się pobrać z internetu jakiś fajny szraf i chcielibyśmy go zachować w postaci pliku PAT, więc możemy wykorzystać nakładkę pyRevit. Dobra, to jest pierwsze narzędzie, czyli narzędzie do tworzenia szrafów. Teraz otworzę sobie drugi projekt, projekt, na którym pokażę narzędzia do selekcji obiektów. Można powiedzieć trochę jako takie uzupełnienie do Revitoków numer 34. Tam była mowa o selekcji elementów, ale co daje nam pyRevit w tym zakresie? Jak przejdziemy na zakładkę, mamy tutaj narzędzie Pick na panelu Selection i to narzędzie pozwala nam na przykład na wybór, ja kliknę sobie w opcję i tutaj w tym okienku dialogowym mówię programowi, że chciałbym wybrać tylko i wyłącznie pomieszczenia. Klikam opcję pomieszczenia i teraz zobacz, co się będzie działo. Zaznaczam oknem od lewej do prawej. Program ignoruje wszystko poza pomieszczeniami. Czyli mamy dużą oszczędność czasu, jeżeli chodzi o selekcję, ponieważ nie musimy zaznaczać całości, wchodzić w filtr, odznaczać, wybierać odpowiedniej kategorii, zatwierdzać i tak dalej. Tylko wybieram kategorię i oknem brane są pod uwagę tylko i wyłącznie pomieszczenia. Zróbmy to jeszcze raz, ale dla innej kategorii, na przykład kategoria drzwi. Zaznaczam oknem i widać od razu, że zaznaczają się tylko drzwi, wszystko inne jest ignorowane. Kolejna możliwość, rozwijam listę i tutaj mamy narzędzie Pick Detail Elements, czyli wybieraj tylko i wyłącznie elementy detalowe, szczegółowe. Wtedy zaznaczane są same etykiety, notatki tekstowe, elementy detalów i tak dalej. Ignorowane są zupełnie obiekty 3D. Więc naprawdę świetne narzędzie do tego, żeby przyspieszyć sobie selekcję obiektów. Jeżeli chcemy, żeby tutaj na liście było więcej kategorii albo inne kategorie, żeby się pojawiły, musimy zmodyfikować troszeczkę konfigurację tego narzędzia. Trzymając Shift na klawiaturze, wciskam Shift, a następnie klikam lewym przyciskiem myszy w narzędzie Pick i w tym momencie otwierane jest okno konfiguracyjne. Mogę tutaj wybrać dowolną kategorię, która pojawi się właśnie na tamtej wcześniejszej liście, na przykład schody. I klikamy zastosuj, czyli apply. W tym momencie jak wybiorę sobie to narzędzie, no to mam schody jako dodatkową kategorię, którą mogę wybrać podczas selekcji. Więc to narzędzie jest naprawdę genialne, zwłaszcza jeżeli model jest bardzo zaawansowany, na rysunkach jest masa różnych elementów, no i zdecydowanie łatwiej jest mi te elementy wybierać, jeżeli oczywiście posługuję się PyRevitem. Teraz pozwolę sobie wyedytować jedną z rodzin, jeden z elementów, a mianowicie drzwi. I tutaj dochodzimy do ostatniego narzędzia, <laughs> po którym twoje życie już nie będzie nigdy takie samo. No oczywiście śmieję się, ale to jest narzędzie, które wprowadza jedną małą modyfikację, aczkolwiek na tyle genialną, że zdecydowanie warto zainstalować samą nakładkę. To narzędzie pozwala, czy daje możliwość kolorowania zakładek widoków w zależności od projektu czy od rodziny, do której należą. Czyli wszystkie widoki z danego projektu będą miały jeden kolor, inny projekt dostanie inny kolor, natomiast rodziny będą jeszcze inaczej oznaczone. Jeżeli korzystasz z Revita, to doskonale wiesz, jak ważna to jest rzecz, żebyśmy mogli rozróżnić na przykład widoki 3D należące do różnych projektów. Każdy jeden widok 3D jest oznaczany w taki sposób, jak tutaj widać. I nie da się tego wizualnie odróżnić w żaden inny sposób niż poprzez zastosowanie tej kolorystyki, którą daje pyRevit. Gdzie to się znajduje? Jak zainstalujemy nakładkę, na samym początku wstążki narzędziowej mamy Tab Coloring, czyli kolorowanie zakładek. Wyłączę, nic nie jest kolorowane. Włączę, mamy wyraźne rozróżnienie kolorystyczne. Widzę, że mam otwarte dwa projekty i jedną rodzinę.
Czym to się różni? Widać, że zakładki projektowe są wypełnione, natomiast na zakładkach dotyczących rodzin jest tylko obwódka. No właśnie chodzi o rozróżnienie, o odróżnienie projektów od rodzin i konfiguracja tych kolorów i sposobów jakby oznaczania nakładek znajduje się w ustawieniach pyrevit, czyli tutaj na początku wstążki klikam pyrevit, a następnie Settings. W oknie ustawień wybiorę sobie zaraz sekcję UI UX, czyli interfejs użytkownika, a następnie pod spodem mogę wybrać, w jaki sposób mają być kolorowane zakładki projektu i w jaki sposób mają być kolorowane zakładki rodzin. Ja mam wybraną opcję Background Fill, czyli wypełnienie pełne i odpowiednie kolory, a następnie dla rodzin mam tą właśnie ramkę grubą dookoła. Możemy wybrać również inne oznaczenia. I teraz bardzo ważna rzecz, pod spodem mam listę kolorów, które mają być kolejno stosowane dla kolejnych projektów czy rodzin. I ta kolorystyka u mnie wygląda następująco, <laughs> natomiast oczywiście każdy może ustawić to sobie we własnym zakresie w taki sposób, jak chce to widzieć na ekranie. Naprawdę wielka rzecz i gorąco zachęcam do tego, żeby znaleźć w internecie nakładkę pyrevit. Wyskoczą odpowiednie strony, ja tutaj nie będę podawał linków. Można sobie poszukać, zainstalować, no i już teraz wiesz, jak to działa, jak z tego korzystać. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku Revitoków.